Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę śniedek baldaszkowaty. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Śniedek baldaszkowaty jest to gatunek bylin należący do rodziny szparagowatych. Występuje dziko na terenie Europy, w północno-zachodniej Afryce, w Turcji i na Cyprze. Jako roślina introdukowana i zdziczała spotykany jest w Ameryce Północnej i w Australii. W Polsce występuje głównie na południu. Roślina może osiągnąć wysokość do 30 cm. Posiada delikatne kwiaty o gwiazdkowatym kształcie. Są one zebrane w baldachy i stąd też właśnie nazwa rośliny. Pora kwitnienia przypada na przełom maja i czerwca. Najbardziej obficie kwitnie podczas dni słonecznych. Śniedki to rośliny cebulowe, które mocno mogą się rozrastać, tworząc kobierzec białych kwiatów. Jest to mało wymagająca roślina polecana dla początkujących. Najlepiej rośnie na glebie lekkiej w miejscu nasłonecznionym, ale dość dobrze znosi nawet duże zacienienie. Cebule tworzą liczne cebulki potomne. Jest to roślina mrozoodporna. Śniedki to rośliny cebulowe od dawna uprawiane w ogrodach. Świetnie nadają się do tworzenia obwódek na rabatach oraz na skalniaki. Można sadzić też w donicach.